We are Mexico! Mexico City! Muchas gracias, señorita!
The Bicycle!
Rataj najlepszy jest!
O, Krzysztof Ratajski!
No i jak wrażenia?
Bardzo dobre. Wczoraj było zajebiście, dzisiaj będzie jeszcze lepiej. Dzisiaj został Rataj, więc trzeba krzyczeć. Ja Ładno.
Teraz PDC zobaczy, co to znaczy.
Polska.
Trzeba krzyczeć, a będziecie gwizdać?
Nie, ja nie umiem.
A co sądzicie w ogóle o wczorajszym zachowaniu?
To jest żenada, także.
Gwizdy, ten kto gwizdał nie zna się na darcie. I to jest wstyd, a nie na sporcie.
Ten to gwizda to jest...
To chyba było...
Tak, to można dopowiedzieć.
Za ulicy.
Za ulicy.
Za ulicy chyba tam cię gwizdali.
Można to zobaczyć po meczu właśnie Rataja wczoraj z Crossem, a dzisiaj z van den Berghiem. Chyba nie było ani jednego gwizdu na van den Bergha dzisiaj, tak? W porównaniu z tym, co się wczoraj działo, nie?
Może dlatego, że miał urodziny.
Może dlatego, może byli dla niego wyrozumiali, może tak być, no. Ale podziękował za 100 lat, tak. Super sprawa, naprawdę. Nic, tylko PDC wracaj do Polski.
Pierogi was really nice.
Jako debiut myślę, że było idealnie, natomiast myślę, że z Kazą trochę było gwizdanie, natomiast jest to mniej ważny aspekt ze względu na to, że byliśmy w licznej liczbie i myślę, że było wszystko w porządku.
Troszeczkę lekki niedosyt, bo nastawiałem się mocno na turniej, żeby wystąpić tutaj na Torwarze. Nie udało się jednak w kwalifikacjach dobrze, dobrze pograć, więc dzisiaj zostaje tylko oglądanie, ale i tak jestem szczęśliwy. Mogę pooglądać i tak zawodników z najlepszych na całym globie, więc super sprawa.
Fair play to all the Polish fans, they've been great.
A po tylu browarach jeszcze wszystko jest ok?
Nie, to nie wszystkie nasze, to nie wszystkie nasze.
Okay.
Zebraliśmy z dwóch stolików.
Trochę długie kolejki po prowiant i po napoje, tak? Ale to myślę, że to jest do dogrania w przyszłym roku.
Poprawić niektóre rzeczy i super.
Przez kolegę to dopiero wbiłem, więc po znajomości tak troszeczkę z boku doskoczyłem, nie?
No bo kolejki, nie wiem czy byłeś wczoraj, były naprawdę duże, nie wiem czy jeszcze nie postoicie trochę.
Przegapiłem wczoraj chyba cały mecz Humphriesa, o ile się nie mylę. Zrobiłem jakieś 10 metrów w kolejce, więc wiesz.
Ale w końcu udało się kupić piwko?
Co, ty nie masz szans.
Słyszałem, że jedna pani tam leje i chciałem jej pomóc, ale nie pozwolili mi niestety, także czekam, aż dopuszczą do tej pani, no i zobaczymy.
Kolejki po piwko długo staliście?
Długo.
Trzeba brać na zapas! Czemu oddajecie bilety za darmo?
Chcesz bilet?
I nie, nie potrzebuję, ale dlaczego oddajecie za darmo?
Bo my mamy inny ten. Panie kochany, my mamy wejście przez komin.
A, no to chyba, że. A komu dzisiaj kibicujecie?
Wszystkim! Niech wygra lepszy!
Z kolegą się dogadałem, bo jesteśmy na przepustce i się dogadałem, że nas zabiera do Meksyku, nie? Także nie widzieliście nas,
Ukrywajcie się, ukrywajcie się, życzymy powodzenia.
Ja jestem sobą po prostu.
Skąd pomysł na przebranie?
Pomysł na przebranie, wiesz co, dziewczyny mi wymyśliły, jak wszedłem tylko do przebieralni.
Smitha kojarzę i przyjechałem, jak widać, z Marsa.
A skąd pomysł na to przebranie?
Kurde, kiedyś na nartach widziałem typa, to się tak przebrał i kupiłem sobie to samo przebranie. Tak naprawdę to jestem z Raciborza.
Szukaliśmy czegoś takiego unikatowego, czego inni ludzie no, będą nas rozpoznawać po prostu. I dlatego po prostu przebraliśmy się za nich.
Po prostu był taki rozmiar. Szukaliśmy na Allegro, był taki rozmiar, więc był idealny.
No.
A komu dzisiaj kibicujecie?
Ratajowi, nie?
Polska górą! Polska górą!
Polska górą!
Na co czekacie w tej kolejce?
Na trzy rzuty lotkami i potem miejmy nadzieję numerek 180, żeby pokazywać publiczności.
Komu dzisiaj kibicujecie?
Ja kibicuję Aspinallowi, kolega jest fanem Gerwyna Price'a, więc...
A Ratajowi nikt nie kibicuje?
Ratajowi kibicujemy oczywiście, to jest podstawa.
To na koniec w takim razie, bo to już interesy. Czy może jakiś okrzyk dla Krzysztofa Ratajskiego dzisiaj?
A ja z nim się widziałam i powiedziałam mu powodzenia.
Rataj to jest potęga!
Tak jest!
Come on!
Rataja trzeba szanować! Rataj najlepszy jest!
Dzięki bardzo!
O Krzysztof Ratajski! O Krzysztof Ratajski!